Fight the dead.
Eyes on target.
Fear the living. Some bullies you can live with. Others, nah.
I ja MaklerGames i witam was w kolejnym filmie na kanale, w którym mamy kolejny update, kolejna środa, powiedzmy przedostatnia, ponieważ za tydzień jest ostatnia, a za 2 tygodnie już premiera oczywiście sezonu, także moi drodzy, dzisiejszy update jest bardzo mały, no nie ma co się dziwić, powiedzmy zakończenie, event wciąż trwa, jeśli tutaj chodzi o tego Warhammera. Przed nami jeszcze ostatni event, który będzie za tydzień w środę, ale przed nami także omówienie nowych update'ów i takie małe patch notes, małe zmiany dotyczące właśnie no, zmian, które odbyły się w sumie we wtorek. Tak czy inaczej, zostawcie łapę w górę. No i co, przechodzimy do filmu. Więc jak widać zresztą na ekranach mamy ogromną tutaj tak zwaną, wiadomo, Dzień Zero operacja, jest to oczywiście tutaj mobile, który, jak już mówiłem w poprzednim filmie, oferuje nagrody, tak, które możecie dostać za, powiedzmy, zalogowanie się. Mnie to kompletnie nie interesuje, szczerze mówiąc. Mnie interesuje oczywiście tutaj dzienne wyzwania, także, sorry, tygodniowe, także szybko w sumie ja wam pokażę. I także pokażemy nowy mod, który w sumie tą broń bardzo fajnie zmienia w tym tygodniu. Ogólnie jest to ostatni mod w tym tygodniu, więc wchodzimy oczywiście w wyzwania. No i w tym przypadku, jak sobie wejdziemy w tygodniowe, tak w trybie zombie, jak i w trybie Battle Royale, jak i w trybie wieloosobowym mamy 7 nowych wyzwań. W tym oczywiście także progres do kamuflaża, zgniłe piekło, już za tydzień będzie dostępny kamuflaż zgniłe piekło, tak? Ponieważ będzie ukończone 8 na 8 wyzwań tygodniowych. Także w tym tygodniu, <clears throat> jak widać, mamy także zestaw Jack Outlaw 277 na BAS B, karabin bojowy, który tą broń zmienia w karabin wyborowy, ale to za chwilę o tym. Tak czy inaczej mamy wyzwania dotyczące tutaj zabójstw specjalnych wrogów, tak? Czyli bossów z karabinu wyborowego, czy też mając Jaggera, czy też zabójcze Dakiri, tak? Tutaj ilości wrogów typu 300, 200, tak? Także mamy tutaj chociażby wyzwania zabij w trybie ognia ciągłego najemnika, czy też zabij tutaj 200 zombie za pomocą wyborowego, mając tutaj broń pomarańczową w małym zagrożeniu terenu. Także no, tak to ogólnie wygląda, że mamy tam krytyczne zabójstwa. Jeżeli zrobicie te 5 challenge, odblokujecie tą broń i w sumie chciałem wam pokazać ten oto dodatek, który tą broń dosłownie zmienia w inną broń. A więc chyba większość z was kojarzy tutaj BASPA B, tak? Jest to karabin bojowy chyba jeden z najlepszych w grze, no może poza tym nowym, który teraz wyszedł. Jak pamiętacie, strzela w ten sposób, co nie? No nie do końca, jak założymy już oczywiście zestaw do przeróbki Jack Outlaw 227, który jak widać mamy zestaw do przeróbki, zmienia BASPA B w karabin dźwigniowy, zmniejszając jego szybkostrzelność, ale znacznie zwiększając celność, jak i zapewniając mu bardziej śmiertelną precyzję. Także ma zwiększoną szybkostrzelność przy strzelaniu z biodra, co pozwala radzić sobie z zagrożeniami na bliskim dystansie, gdy celność nie jest aż tak ważna. I tak, to jest właśnie zabawne, ponieważ jak celujecie z tej broni, to ma bardzo wolną szybkostrzelność, tak, to jest taki minus, ale mamy plus, że bardzo szybko ma szybkostrzelność, jak właśnie nie celujemy, co nie, zaraz oczywiście pokażę. Także mamy plus 3 do obrażeń, prędkość pocisków w ogóle jest ekstremalnie bardzo, bardzo dobra.
Mamy także zasięg obrażeń plus 2, także no sprawdźmy w sumie, załóżmy, tutaj generalnie wam blokuje się rękojeść, jaki magazynek, także musicie pamiętać o tym, że nie będziecie mogli tych dwóch dodatków użyć, co jest no dosyć ważne moim zdaniem, szczególnie ja lubię często rękojeść używać, wiadomo, tutaj zwykle lufę lub wylot lufy lub pod lufą blokuje, lecz w tym przypadku jak widać nie, jak widać tylko te dwa tutaj. Także przypominam, że blokuje kolbę, dosłownie wszystkie kolby blokuje poza tą jedną agresywną, no, która powoduje sporo w sumie odrzutu i tak dalej, bo jest to kolba przycięta. Tak czy inaczej bardzo jest ciekawa ta broń, ponieważ jak widać strzela w ten sposób, gdy nie celujemy. Dosyć szybko, tak, ale jak już przecelujemy, jak widać o wiele wolniej. Ponieważ jest tak skonstruowana. Więc coś ciekawego moim zdaniem do przetestowania jak najbardziej w trybie multiplayer, nie do końca w Zombies. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie testowałem, być może w Warzone ogólnie jest w miarę dobry ten upgrade, ponieważ wiadomo, że to zwykle te DMR-ki tak zwane mają nawet dobry damage na tych właśnie średnio dalekich zasięgach, a jako że ta broń ma plus tutaj 2 do zasięgu, plus 3 do pocisku, prędkości pocisku, to zakładam, że jest dosyć dobra, jak na dalekie dystanse, także no. Do Zombies nie polecam. Jeśli chodzi o playlisty, wiele się nie zmieniło, mam dalej Layover 24/7 Moon Kolosów, ale powrócił, moi drodzy, Ship House. Tak jest, Ship House, który jest oczywiście, jest to połączenie Dust House z Shipmentem. Kiedyś to był Shoot House, tak? Czy jakby, jako że Shoot House jest powiedzmy z poprzedniego koda, jest to powiedzmy pseudo kategoryzowana jako stara mapa. Oczywiście jest w MW3, tylko w innej playliście. W tym przypadku mamy oczywiście 24/7 Shipmas oraz Dust House, czyli wiadomo, Shipmas to jest ta nowa wersja Shipmenta tegoroczna, także ogólnie super, można bardzo fajnie tu się bawić, levelować i robić camo, cokolwiek, jakieś wyzwania, bardzo szybko, wiadomo, w szybkim tempie, dużo czasu nie zmarnujecie, także no, chyba każdy kocha tą playlistę, więc dlatego ją w sumie daję od lat, dosłownie od 5 lat ta playlista powiedzmy jest regularnie, gdy jest Shipment w grze i tak dalej, czy też jak Nuketown. Mało chaotyczne na mapy zawsze, zawsze są fun, także no. No i pozostałe playlisty raczej tu się widzę nie zmieniły, tak jest. Także mamy mały patch w sumie tego update'u i on w sumie tutaj dużo nie pozmieniał, jest to patch ze wtorku 19 marca. I jak widać mamy światowe dostosowanie, poprawioną widoczność przez szybę planu tarczy przeciw zamieszkom Anges Imperials, czyli tutaj mówią o bandu, że teraz łatwiej będzie widać, wcześniej ta tarcza cała była czerwona. Także znam problem graficzny na rękach skórki operatora Battle Sister. Okej, spoko. Także mamy tryb wieloosobowy, UX, poprawki błędów w menu, filtra szybkiego gra widać, widget mapy. Będzie teraz wyświetlał tylko mapy dostępne w wybranych trybach. Wyzwania odblokowane operatora będą teraz prawidłowo wyświetlać wymagania, usunięto zablokowane i niemożliwe do zdobycia karty telefoniczne czy też wizytówki. Modern Warfare 2 z menu dostosowania. Także mamy ukończone cotygodniowe wyzwania, nie będą już się wyświetlać pustego powiadomienia po powitaniu. I w meczu prywatnym HUD nie będzie już znikał podczas fazy eskorty operacji Tin Man.
Tryby Juggermosh, tutaj ciekawe zmiany, Juggernauci nie są już odporni na następujące wyposażenie taktyczne. Wcześniej byli odporni właśnie na granaty ogłuszające, granat błyskowy i kij rażący, czy też ten shock stick. W tym przypadku już nie będą, także to zostało naprawione w naszym fajnym trybie Juggermosh, który polecam zagrać. Oraz usunięto exploit umożliwiający graczom wyposażenie w niestandardowe wyposażenie. I do tego jeszcze wejście do wody nie będzie już powodować utraty funkcjonalnej broni gracza. Jeśli chodzi o broń, jak widać tutaj mamy render dusz, nasza nowa broń melee, miecz, tak? Gracze nie będą już doświadczać opóźnień po rzucaniu ekwipunku lub zamianie na rendera duszy, także było wcześniej małe opóźnienie, zanim mogliście jakby stosować atak, w tym przypadku tak nie będzie. No i finalnie zombies, tutaj jedna zmiana, w sumie dwie, ale jedna. Rozwiązano problem, w wyniku którego gracze mogli napotkać komunikat o błędzie podczas przeglądania swoich poziomów zabezpieczenia na karcie gracza. Czyli po prostu jak przeglądaliście swój tak zwany poziom izolacji, streak-off, tak, mogliście zostać powiedzmy wywaleni w ogóle z zombies. No i jak finalnie, jak to zwykle, stabilność to na różne poprawki dotyczące awarii stabilności. A więc generalnie z grubsza to tyle. Zapraszam za tydzień, gdzie będzie nowy event, także będzie film, jak go zrobić i tak dalej, jakie to będą wyzwania, jaka to nagroda. A jeśli chodzi o cotygodniowe wyzwania, został nam jeszcze jeden tydzień przed nami, w środę, gdzie odblokujemy specyficzny blueprint na SMG. Do końca nie jestem w stanie powiedzieć, jaki to będzie SMG. Wydaje mi się, że AMR9 lub WASP 9. To właśnie z tych dwóch broni dostaniemy darmowy blueprint właśnie za ukończenie wszystkich 8 wyzwań tygodnia wraz oczywiście z kamuflażem, który no jeden z lepszych w sezonie, także no. Tak czy inaczej, jeżeli odpuścicie ostatnie 2 tygodnie tego sezonu, nie winię was, bo właśnie już jest powiedzmy zakończenie sezonu i czekamy oczywiście na sezon trzeci, który no podobno wklucza oczywiście ogromną mapę do Warzone'a, czy też Rebirth Island, ukochaną, tak, naszą mapę, tak zwane, wiadomo, Alcatraz. Nasze, no i co? To byłoby tyle, oczywiście sezon trzeci się rozpoczyna 3 kwietnia, przypominam dla tych, co nie wiedzą, a przed nami zakładam, że już będzie blog za tydzień, dosłownie 29 marca prawdopodobnie będzie blog, także zobaczymy, jak to będzie. Tak czy dzięki za obejrzenie, jak zwykle, zostaw suba, jeżeli tu jesteś nowy, a jeżeli jesteś tu już stary, no to zapraszam do oceniania łapy w górę oraz dla tych, co w sumie nie mają włączonych powiadomień, zapraszam także do włączenia, ponieważ wtedy macie na jakimś znowu, powiedzmy, po przypomnienie, jak jest nowy film na temat nowych informacji, które oczywiście na bieżąco robię, lub jakichś poradników i tak dalej, także dziękuję za wszystko i co, do usłyszenia, na razie, Makler out.
You gotta fight. Name's Michonne. We're the ones who live.